Torpol mocno rośnie na giełdzie po wynikach finansowych i po informacji, jakie kontrakty jeszcze może podpisać do końca roku i o tych kontraktach też powiemy i porozmawiamy jeszcze o Lubawie, która od dłuższego czasu jest mniej więcej po te 4 zł, ale szykują się naprawdę ciekawe kontrakty, naprawdę ciekawe przetargi. No i biorąc pod uwagę te wydatki Polski na zbrojeniówkę, one cały czas rosną i prawdopodobnie ten wzrost będzie kontynuowany, co może być wodą na młyn właśnie dla spółki Lubawa. W każdym razie, zanim zaczniemy mówić o poszczególnych spółkach, o Torpolu i o Lubawie, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka, a partnerem odcinka jest firma XTB. Jeżeli tak jak ja inwestujesz w akcje lub ETF-y albo chcesz zacząć inwestować w akcje lub ETF-y, to w XTB do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro prowizja wynosi 0%. A jeśli nie wiesz, w jaki sposób kupić, sprzedać pierwsze akcje, założyć swoje konto na platformie Xstation od XTB, to na końcu tego odcinka będzie odnośnik do filmu, w którym to dokładnie pokazuję, jak ja to robię. A przechodząc do dzisiejszych spółek, to zacznijmy od Torpolu. Torpol to jest spółka z sektora budowlanego i mówimy tutaj o kolei. Biorąc pod uwagę samą spółkę, znaczy całą grupę, oni mają jeszcze Torpol Oil and Gas, ale no główna jakby ich część to jest właśnie budownictwo kolejowe. No i problem był taki, że nie było tych kontraktów. PKP PLK nie ogłaszała tych przetargów i to przez dłuższy czas, ze względu na to, że perspektywy Unii Europejskiej wchodziła nowa perspektywa, kończyła się stara. Ja przypomnę, że przy poprzedniej perspektywie było dokładnie to samo, czyli była taka luka kontraktowa właśnie ze względu na to, że PKP PLK nie ogłaszała tych jeszcze przetargów z nowej perspektywy. Możliwe, że to się już niedługo zmieni, bo jakieś kontrakty w końcu weszły, no bo trzeba przyznać, że Torpol przez długi czas miał problem z utrzymaniem portfela zamówień. Tamten portfel chyba nawet w okolicach miliarda w pewnym momencie spadł, w tym momencie już jest lepiej. I biorąc pod uwagę samą spółkę, pokazali wyniki za drugi kwartał 2024 roku. Przychody na plus, zysk netto na minus, znaczy tutaj mamy 35% spadku zysku netto, z tym, że to i tak jest lepiej niż zakładał konsensus analityków. Przed tymi wynikami finansowymi były jeszcze szacunki odnośnie wyników finansowych i te szacunki mniej więcej pokrywają się, tam różnice tam chyba 0,5% czy 1%, więc te szacunki pokrywają się z tym, co przekazała spółka Torpol w ostateczności, w ostatecznych wynikach finansowych. I te szacunki były zaskoczeniem dla rynku, takim pozytywnym, zwłaszcza na poziomie rentowności, bo ta rentowność w ubiegłym roku była rzeczywiście bardzo, ale to bardzo, bardzo, ale to bardzo wysoka i no raczej nie była ona do utrzymania. Wszyscy wiedzieli o tym, że ona nie jest do utrzymania, a mimo to i tak ta rentowność była pokazana mocna. Biorąc pod uwagę same wyniki finansowe, zauważmy, patrząc na to, jak wygląda rok do roku, okres 3 miesięcy, czyli ten drugi kwartał, tutaj mamy pokazanie rok do roku, no i rzeczywiście przychody dużo lepsze, ale koszty też mocno, mocno w spółce wzrosły, przez to, że sam zysk działalności operacyjnej około 10 milionów niższy. Jeszcze później przychody z tytułu odsetek, zauważmy, no 3-4 miliony złotych niższe mniej więcej rok do roku, no to też ze względu na to, że Torpol ma bardzo dużo środki pieniężne. Zresztą to był też taki powód dla którego ja spółkę krytykowałem, bo mają bardzo duże środki pieniężne i oni tego nie wykorzystują. Ja chciałem, żeby wypłacili dywidendę z tego, tak jak wcześniej to robili, ale tam był pewien jeden rok bez dywidendy. I ja tutaj to trochę krytykowałem i no z tego oczywiście są odsetki. Ze względu na to, że tych pieniędzy jest trochę mniej, no to też te przychody finansowe są trochę mniejsze, ale znowu koszty finansowe też troszeczkę im spadły, więc i z tej strony przychodów jest lekko gorzej, ale z drugiej strony koszty też są odrobinę mniejsze, więc można powiedzieć, że te, jak mówię, wyniki no, spodziewane, bo były wcześniej szacunki, tak, ale tutaj też nas jakoś strasznie dużo nie zaskakuje. Tutaj oni wyróżniają dwa segmenty, drogi kolejowe i pozostałe. Tutaj w tych pozostałych jest generalne wykonawstwo usług budowy, modernizacji obiektów branży budownictwa tramwajowego między innymi, ale też właśnie Torpol Oil and Gas, czyli tutaj do uzdatniania ropy naftowej, gazu ziemnego, nafta, to jest ta działalność pozostała i zauważmy, że no w dużej mierze jednak kasa idzie z dróg, drogi kolejowe to jest tej główne przychody. Ważne jest też to, że no to jest spółka jednak skoncentrowana na Polskę, tak? Tutaj biorąc pod uwagę jakiś podział geograficzny, no tak naprawdę on nie istnieje, więc też no to jest pewne ryzyko. Musimy zawsze o tym pamiętać, że gdyby coś się w Polsce nagle zaczęło dziać, no to Torpol nie ma jakby planu B. Torpol wszystko, co robi, robi w Polsce, no ale ze względu na to, że kolej powinna się rozwijać w Polsce, no to możliwe, że to jest też dobra strategia, no ale trzeba o tym oczywiście pamiętać. Patrząc na te wyniki finansowe, przyznam, że nie zauważyłem tutaj niczego takiego, niczego aż tak dziwnego w tych wynikach finansowych. Oni mówią właśnie, że rok do roku te zyski były słabsze ze względu na zakończenie projektów charakteryzujących się wyższą średnią marżą w rozliczeniu do końca 2023 roku. O tym wiedzieliśmy, bo oni już wcześniej o tym mówili, że tak to mniej więcej będzie wyglądało, więc jak mówię, to nie jest żadne absolutnie zaskoczenie. Zadłużenie finansowe 131 milionów złotych wobec 83 milionów, głównie na realizację inwestycji i inwestycji rzeczowych. No, jeżeli oni też podpisują więcej nowych kontraktów, to też potrzebują pieniędzy na realizację tych kontraktów, tak? No bo oni później będą dostawali pieniądze za te kontrakty, więc też trzeba o tym pamiętać, że jakiś tam poziom gotówki no musi w spółce być. No a tych kontraktów trochę teraz więcej podpisali. Rentowności spadły rok do roku, ale jak mówię, to było raczej spodziewane. Zresztą jest program wsparcia pokrycia analitycznego domu BDM dla spółki ZUE i spółka ZUE no to jest też spółka z podobnej działalności, więc tam tutaj w analizie porównawczej jest też chociażby Torpol. I tutaj zawsze było pokazane właśnie, że ta marżowość w 2023 roku była bardzo wysoka, rentowność EBITDA tutaj mamy, ale już w 2024, 5, 6 one powinny być podobne i one powinny być takie mniej więcej jak średnie, tak? Jak widzimy, że mniej więcej Trakcja, Mirbud mają dosyć podobne, no Budimex trochę lepszą, ZUE trochę słabszą, ale widzimy, że ta rentowność w 2023 no była zakładana, że ona nie będzie do powtórzenia w latach kolejnych i to jest z tego, co kojarzę, najnowszy ten program wsparcia pokrycia analitycznego, ale we wcześniejszych też oni o tym mówili, także jak mówię, to nie jest żadne zaskoczenie, że spółka pokazuje słabsze rentowności, tego się raczej mniej więcej mogliśmy po Torpolu, po spółce Torpol spodziewać. No i biorąc pod uwagę jeszcze Torpol, no to jeszcze sobie przejdźmy do portfela zamówień, no bo to jest, myślę, że bardzo istotne. Jak mówię, było tak, że przez długi czas ten portfel zamówień był naprawdę, naprawdę niewielki, no a w tym momencie 4,19 miliarda złotych netto, jeżeli chodzi właśnie o ten portfel zamówień. Tutaj ważna sprawa, zauważmy, biorąc pod uwagę ten backlog, no około połowa to jest jeden kontrakt, więc to też jest no zawsze można powiedzieć takie dodatkowe ryzyko, tak? Lepiej gdyby tych kontraktów było więcej, a mniejszych, to znaczy nie chcemy nigdy być uzależnieni od na przykład jednego klienta, tak? Ja zawsze patrzę bardziej pozytywnie, kiedy na przykład mamy spółkę, która mówi, że jej największy klient odpowiada za 5% przychodów, no bo wiem, że nawet gdyby coś się z tym klientem stało, spółka jakoś mocno nie ucierpi. No tutaj gdyby z tym kontraktem Katowice coś się wydarzyło, no to oczywiście to mogło być coś bardzo negatywnego. A przypomnę, że to jest bardzo długi kontrakt, termin realizacji to jest kwiecień 2028 roku. No ja tutaj przyznam, że no biorąc pod uwagę spółki budowlane, wydaje mi się, że jednak łatwiej im realizować te krótsze kontrakty. Wiele spółek przejechało się na tych takich długoletnich kontraktach. Ciężko tam jest wszystkie pozycje zabezpieczyć, chociażby surowce. No, budownictwo energetyczne to jest takie budownictwo, które bardzo często trwa bardzo długo. No i mamy różnego rodzaju przykłady, gdzie rzeczywiście spółki pokazywały przez wiele lat jakieś straty, chociażby Polimex często pokazuje straty, no, inne też spółki, Rafako też pokazywało straty właśnie ze względu na to, że no, są problemy z takimi długimi kontraktami, więc tutaj trzeba też patrzeć, czy nie będzie jakichś problemów z tym kontraktem. No oczywiście miejmy nadzieję, że nie. W każdym razie ten portfel 4,2 miliarda. Oni mówią o tym, że pomimo tych wyników słabszych rok do roku, biorąc pod uwagę oczywiście zysk netto, mówią, że oceniają je pozytywnie, zgodnie z zapowiedziami zanotowali spadek rentowności działalności powracających z bardzo wysokich marż na poziom typowy dla rynku, na którym działamy. No i w 2024 pozyskali właśnie jeden z największych kontraktów w historii polskiej kolei. Dzięki temu zbudowaliśmy portfel 4,2 miliarda złotych netto bez udziału konsorcjum Więc no to jest na pewno coś pozytywnego. Mówią też, że są pozytywnie przygotowani do nadchodzących przetargów PKP PLK i CPK. No jeśli to CPK rzeczywiście będzie. Zobaczymy, czy tak to będzie wyglądało. W każdym razie Torpol mówi, że bierze udział w przetargach za miliard złotych, weźmie udział w kolejnych za 6 miliardów, tak powiedział wiceprezes do spraw produkcji Krzysztof Drzewiecki. PKP PLK wypuściły na rynek pierwszą transzę długo oczekiwanych przetargów. Ich wolumen to jest około 6 miliardów. Spółka będzie zainteresowana pozyskaniem przynajmniej jednego z tych kontraktów, a będziemy walczyć oczywiście o wszystkie. Wydaje się, że trochę otwiera się to okno przetargowe. No biorąc pod uwagę, PKP PLK rzeczywiście ogłosiło przetargi we wrześniu. Informacja o tym, że mamy takie trzy duże przetargi na łączną kwotę 6 miliardów złotych. I tu między innymi modernizacja trasy Gdynia-Lębork, budowa nowej trasy Szczyrzyc-Tymbark i modernizacja linii Stalowa Wola, Tarnobrzeg, Sandomierz, Ocice, Padew. To są właśnie te przetargi, które zostały ogłoszone, a biorąc pod uwagę to, co zapowiada PKP PLK, patrząc na ich stronę internetową, no to przetargi inwestycyjne planowane do ogłoszenia w 2024 roku. Oczywiście, tutaj zanim do tego jeszcze przejdziemy, to ja chciałem zauważyć, że nawet w tym raporcie BDM odnośnie ZUE o tym piszą i to jest rzeczywiście prawda. Obowiązująca wersja Krajowego Programu Kolejowego do 2030 roku pochodzi z sierpnia 2023 roku. Te nakłady mają być na poziomie 108 miliardów złotych od 23 do 30 roku. W 2024 to ma być nawet 20,5 miliarda, ale nowe władze po wyborach jesiennych zapowiedziały rewizję planów inwestycyjnych. Biorąc pod uwagę wartość rozstrzygniętych dotychczasowych nowych przetargów, należy raczej znacznie w dół zrewidować plany na 2024 rok, też pewnie w 25-26. Według raportu za 2023 inwestycje w PKP PLK w 2024 mają wynieść 9,3 miliarda złotych. I tutaj to nie jest nic nowego, to znaczy oni bardzo często właśnie PKP PLK mówi, że ogłosi przetargów za tam, nie wiem, 15 miliardów, później ogłasza za 10 miliardów. No takie rzeczy niestety się dzieją, więc te plany ogłoszenia kontraktów w PKP PLK trzeba traktować troszeczkę z przymrużeniem oka. Oczywiście no należy na nie patrzeć, tak, no bo to jest taki dokument, który nam inwestorom o czymś mówi, ale z drugiej strony nie można tego brać jak święty Graal i myśleć, że wszystko zostanie tutaj zrealizowane. Tutaj też ciekawy komentarz analityków BDM-u, bo oni mówią o tym, że przed wakacjami PKP PLK zapowiedziało ogłoszenie w 2024 roku przetargów o łącznej wartości 17 miliardów złotych w trzecim, czwartym kwartale. Obecna sytuacja przypomina okres przełomu 2015-2016, kiedy też była posłucha z nowymi kontraktami. Brak nowych przetargów po zakończeniu perspektywy Unii 2007-2013. Zauważmy, no mamy podobną, bardzo podobną sytuację. Tak też mamy zakończenie perspektywy unijnej, też mamy pewne problemy. Wysyp nastąpił w drugim półroczu 2016 i 2017 roku i to była taka wielka sprawa, jeżeli chodzi właśnie o spółki z branży kolejowej. No liczymy na to, że tutaj też może będzie jakoś podobnie. Zauważmy, jeżeli chodzi o te plany w przypadku spółki, w przypadku PKP PLK, no to tak, w wartości powyżej miliarda złotych w trzecim kwartale miały być te dwa przetargi. Tutaj było rzeczywiście informacja o Szczyrzyc Tymbark i no tak, miała być to Szczyrzyc Tymbark. Warszawa Wawer Otwock też miała być przebudowa odcinka. No tutaj mówimy o innych kontraktach. W czwartym kwartale za to ma być, zauważmy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kontraktów o wartości powyżej miliarda złotych, ale zauważmy, że duża z nich część jest z udziałem finansowania Unii Europejskiej, więc to też są, myślę, że takie mocno niepewne przetargi. Dwa mają być właśnie w tym czwartym kwartale na planowane finansowanie krajowego, czyli łącznie, no jeżeli by to wszystko ogłosili, tak, no to mówimy trzeci, czwarty kwartał to jest aż 8 kontraktów o wartości powyżej miliarda. O wartości od 100 milionów do miliarda, no też kilka tych kontraktów ma być, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeżeli chodzi o całe, o wszystkie, o trzeci i czwarty kwartał. No jeszcze są o wartości poniżej 100 milionów, no ale po wartości poniżej 100 milionów to wiadomo, tak, ja ze szwagrem takie robię, tak samo każdy z Was ze szwagrem pewnie takie kontrakty by porobiło. W każdym razie my bardziej tutaj liczymy na te większe kontrakty, od 100 milionów do miliarda, myślę, że to jest taki jakby naturalny poziom dla Torpolu, powyżej miliarda oczywiście też. No plany są ambitne, ale plany, jak to mówił Siara, Stefan Siara-Siarzewski, taki plan to ja mam zawsze i PKP PLK taki plan to ma zawsze, także jak mówię, z przymrużeniem oka lekkim do tego podchodzimy, no ale mamy nadzieję, że część z tych kontraktów zostanie ogłoszone. Ale też trzeba przyznać, że Torpol jakby nie ma już problemów z portfelem zamówień, to znaczy to nie jest ich taki najbardziej palący problem, tak bym to określił. Oni też mówią, że chcą przyjąć w końcówce bieżącego roku strategię o wydłużonym horyzoncie 25-30 i podjęliśmy decyzję kierunkową wspólnie z Radą Nadzorczą, że strategia będzie na lata 25-30, czyli 2 lata dłużej niż pierwotnie zakładano. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak też będzie. Mówią, że przeznaczą na inwestycje tutaj w tym roku jeszcze 50,4 miliona złotych, jeżeli chodzi o te inwestycje. No zauważmy, że to są głównie maszyny, zakup urządzeń maszyn do modernizacji linii kolejowych, koparki, więc takie no rzeczy, które po prostu ułatwią im pracę. Nie ma tutaj niczego nadzwyczajnego, tak bym to określił. No, wyniki rzeczywiście dobre, czekamy na te kontrakty od PKP PLK, czy one rzeczywiście będą. Jeśli będą, no to wiadomo, że Torpol nie jest jedyną spółką, która o nie walczy. Mamy Torpol, Trakcję, ZUE, Budimex ze spółek giełdowych tylko. No i mamy też pełno spółek niegiełdowych, które też mogą powalczyć o te O te, no może nie te takie największe kontrakty, ale te trochę mniejsze, więc tutaj będzie duża konkurencja, na to trzeba na pewno uważać, ale miejmy nadzieję, że Torpol też z tego obronną ręką wyjdzie. Na ten moment nie ma jakichś takich większych zagrożeń. Ja się tam kiedyś czepiałem właśnie, że dywidendy tam nie było, bo nie było przez rok, ale ostatnio wypłacili 2 zł 11 groszy, więc wrócili do tej polityki, do wypłat dywidendy, no to jest jak moim zdaniem zdecydowanie na plus. A drugą spółką, o której chcę dzisiaj powiedzieć, jest Grupa Lubawa. Mówię specjalnie Grupa Lubawa, bo na giełdzie mamy notowaną Grupę Lubawę, która składa się ze spółki Lubawa i tutaj myślę, że wszyscy, którzy Lubawą się interesują, no kojarzą jej działalność, tak? Czyli to jest działalność w zbrojeniówce, jakieś ochrona, czyli jakieś maskowania różnego rodzaju. Ale przypomnę, że Lubawa to nie jest tylko spółka Lubawa SA, ale to jest też Litex Promo chociażby. To są na przykład takie parasole ogródkowe, więc można powiedzieć, że sezon teraz na to się kończy, ale był czas, w którym Litex Promo to była największa działalność spółki, znaczy najwięcej przychodów tutaj przynosiła ta działalność. No i jeszcze Miranda, czyli tkaniny, producent jest Lubawa producentem tkanin, więc to są te, no, tych kilka segmentów, które właśnie ma Lubawa. Dzisiaj oczywiście głównie porozmawiamy o zbrojeniówce. W każdym razie, jeżeli chodzi o Lubawę, no na razie mamy raport za pierwszy kwartał, taki oficjalny raport za pierwszy kwartał. Tam były bardzo duże wzrosty wyników finansowych. Ja tylko tak pokrótce przypomnę, że oni mówili o tym, że nie ma tam żadnych zdarzeń jednorazowych. Sytuacja geopolityczna wpłynęła na zwiększenie zainteresowania zakupami produktów z segmentu sprzętu specjalistycznego i po prostu to spowodowało, że było więcej zamówień i też dzięki temu lepsze wyniki finansowe, czyli nie zdarzenia jednorazowe, tylko normalna działalność, dzięki temu właśnie takie potężne wzrosty rok do roku tutaj były. Przypomnę, że trochę tam przychody finansowe, 1,5 miliona miały wpływ na to, że te wyniki były trochę lepsze, ale i tak nawet bez tych przychodów finansowych, no i tak wyniki dużo, dużo lepsze rok do roku, zdecydowanie lepsze rok do roku. No i tutaj w podziale na segmenty cały czas mówimy o tym pierwszym kwartale, zauważmy materiały reklamowe, przychody największe 50 milionów, tkaniny też 40 milionów około, gdzie w tkaninach mamy bardzo mocny wzrost z 24 do 40. Tak wyglądał ten kwartał pierwszy. Też warto zauważyć, że w tym kwartale pierwszym tutaj Rafał Skrzypczak się przyczepił, <clears throat> że w tym transakcjach spółek grupy kapitałowej to w dużej mierze te transakcje, 1/3 przychodów pochodzi z handlu z głównym akcjonariuszem. No rzeczywiście tak jest. No z drugiej strony jednak też trzeba pamiętać o tym, że to ten główny akcjonariusz, znaczy jeżeli chodzi o spółkę Litex Horeca, no to segment Horeca właśnie potrzebuje produktów Lubawy, więc ciężko, żeby on szukał, główny akcjonariusz szukał tych produktów w innych spółkach, skoro ma tutaj swoją spółkę.
Więc no z jednej strony to jest niebezpieczne, tak to trzeba określić, ale z drugiej strony to jest no całkiem logiczne, no też tak o tym trzeba powiedzieć. No ale to już było, tak, i nie wróci więcej, czyli kwartał pierwszy już za nami, to praktycznie nie pamiętamy, prehistoria, kwartał drugi już też za nami i mamy informacje o szacunkowych, skonsolidowanych wynikach finansowych za to całe pierwsze półrocze 2024 roku. No i tak, biorąc pod uwagę spółkę, my tutaj pamiętajmy zawsze, żebyśmy patrzyli, czy oni mówią o skonsolidowanych, czy jednostkowych, bo czasem potrafią wypuścić raport, że jednostkowe, a nie skonsolidowane, więc tutaj też na to trzeba zwracać uwagę. W każdym razie, jeżeli chodzi o sam drugi kwartał, no bo to jest całe pierwsze półrocze, to w drugim kwartale zrobili, zresztą możemy tak to sobie zobaczyć tutaj, w drugim kwartale zrobili 104, no około 1-2 miliony złotych, czyli mniej więcej tak jak w pierwszym kwartale, to jest 55% wzrostu rok do roku, a i zysk netto na poziomie okolic 15 milionów, niecałe 15 milionów, praktycznie tak samo jak w pierwszym kwartale zrobili. No i tutaj wzrost to jest tam chyba 800%, no ale ze względu na bardzo niską bazę rok do roku. Więc no to jakby potwierdzało, że te wyniki są stałe, to znaczy, że tam nie było żadnych zdarzeń jednorazowych i Lubawa no praktycznie przeskalowała swoją działalność dzięki temu, że no coraz więcej kasy na te zbrojenia nam tutaj idzie. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o wyniki po pierwszym kwartale, a tych zamówień jest rzeczywiście coraz więcej, bo mamy ostatnie informacje, że złożyli najkorzystniejszą ofertę na dostawę namiotów za 17,5 miliona złotych. To jest na razie najlepsza oferta, jeszcze nie kontrakt, ale już jesteśmy blisko, więc to jest na pewno informacja bardzo dobra. No a biorąc pod uwagę jeszcze wcześniejsze kontrakty, no to ja przypomnę, że w sierpniu podpisali umowę na dostawę zestawu minersko-rozpoznawczego i to jest bardzo duża umowa, 43 miliony złotych, tak? Wcześniej właśnie była SP o tym, że mają najlepszą ofertę, a później, że było podpisanie tego kontraktu, więc to jest informacja też bardzo pozytywna, którą Lubawa przekazała, ale w tym roku też podpisali kilka kontraktów, no też jakby kilka kontraktów mogą podpisać w tym roku, w przyszłym roku, bo na tę wojskowość cały czas idą pieniądze. W lipcu jeszcze podpisali też umowę na ponad 10 milionów złotych ze Skarbem Państwa. I tutaj podejrzewam, że te umowy ze Skarbem Państwa mogą rosnąć, ta liczba umów ze Skarbem Państwa może rosnąć. No mamy, jakby czekamy na wiele rzeczy. Rosomaki dla Wojska Polskiego, umowa została podpisana, z lipca informacja. No te rosomaki potrzebują oczywiście maskowania, więc tutaj też mówimy o tym, że Lubawa może brać udział właśnie w takich przetargach. Jeszcze z końcówki 23 roku była informacja, że ciężki BWP dla Wojska Polskiego będzie później, bojowy wóz piechoty. Przyznam, że nie znalazłem jakichś takich nowszych informacji, ale tutaj też maskowanie <laughs> oczywiście może się przydać. Ja wiem, że to jest już w sprawie sprzed roku, ale jak mówię, nowszych informacji nie znalazłem. Też była informacja o nowościach w programie K2PL, polski czołg. Odnośnie tego polskiego czołgu, tutaj z marca 24 roku. Czekamy Mówią o tym, że polskie siły zbrojne nie będą jedynym beneficjentem prac nad polskim wariantem K2. Też wojska lądowe Republiki Korei zamówiły bazowe czołgi K2 Black Panther w trzech partiach produkcyjnych. No tutaj oczywiście my patrzymy na te nasze czołgi. Ostatnio informacja takiej też na Defense 24. Ogólnie jeżeli ktoś się interesuje Lubawą, Defense 24 bardzo dobra strona moim zdaniem. Wywiad odnośnie Rosomaków, odnośnie Borsuków, ale też odnośnie tego czołgu nowego. Mówimy o tym, że obecnie prowadzimy rozmowy z konsorcjum w zakresie umowy wykonawczej numer 2 w celu wspólnego uzgodnienia konfiguracji czołgu K2PL, co pozwoli konsorcjum przedłożyć ostateczną ofertę. No więc coś tutaj się zaczyna dziać. Oczywiście tutaj też Lubawa może w tym brać udział. No ten wywiad jest taki bardzo, bardzo obszerny. Ja oczywiście zostawię Wam w opisie filmu wszystkie linki, z których korzystam, ale też tutaj o Apaczach mówią, ale też właśnie o Borsukach chociażby, czy właśnie o czołgu K2PL. Mówi się, że podpisanie umowy wykonawczej wymaga doprecyzowania spraw związanych z jej finansowaniem. Druga, następne umowy mają zawierać nie tylko pozyskanie zdolności serwisowo-remontowych, też ustanowienie potencjału produkcyjnego w Polsce oraz włączenie krajowych wykonawców w łańcuchy dostaw. No i to też jest, myślę, że bardzo istotna informacja dla polskiej zbrojeniówki, ogólnie rzecz biorąc dla polskiej zbrojeniówki. Jeszcze mówimy o produkcji BWP Borsuk, to o czym mówiliśmy właśnie, że ten ostatnia taka informacja oficjalna była z 23 roku, no to mówimy o tym, że jeżeli chodzi i o Borsuki, i o Rosomaki, bo tutaj było pytanie o Borsuki i o Rosomaki, mówią, że no tak wymieniająco trochę pozyskujemy sprzęt wojskowy zgodnie z dostępnymi możliwościami produkcyjnymi dostawców, czyli w tym przypadku polskiego przemysłu zbrojeniowego. Należy podkreślić, że pozyskanie sprzętu wojskowego, wdrażanie do służby to nie tylko zakup, ale stworzenie systemu szkoleniowego, logistycznego, przygotowanie nowej infrastruktury, zaimplementowanie wielu innych kluczowych elementów. Oczywiście w tym cyklu no też może być Lubawa. Obecnie w kwestii planowanych umów to ten BWP mogę potwierdzić, że do końca roku planowana jest do zawarcia umowa wykonawcza numer 1 na Borsuki i kolejna umowa na dostawy Rosomaków. A więc tutaj mówimy, że coś się rzeczywiście zaczyna dziać. Tam są też jakieś nowe programy, więc no trochę tych informacji jest. Ja przypomnę również, że mamy wciąż z początku roku umowę na IBCS w drugiej fazie programu Wisła i dla programu NAREW w 29 lutego, no czyli już pół roku temu prawie, Władysław Kosiniak-Kamysz, minister obrony narodowej, podpisał umowę dotyczącą pozyskania zintegrowanego systemu dowodzenia obroną przeciwlotniczą i przeciwrakietową dla drugiej fazy programu Wisła oraz programu NAREW. No to jest istotne, bo w przypadku Wisły 1 wojsko kupiło systemy maskowania od właśnie Lubawy w 2021 roku. No więc my tutaj liczymy, że będzie jakaś powtórka. Przypomnę, że ten kontrakt był naprawdę bardzo duży. Łączna wartość obu części prawie 70 milionów złotych, więc wygląda to naprawdę bardzo, bardzo Ciekawie. Też Kamil Zatoński na X napisał z najnowszego raportu ekonomistów ING wydatki zbrojeniowe państw regionu. Zauważmy, jak mocno u nas urosły w stosunku oczywiście do PKB. 2,17 byliśmy w okolicach 2, teraz okolice 4, nawet ponad 4. No, pamiętajmy, że tu jest pewien rodzaj patriotyzmu gospodarczego. Tutaj też te polskie firmy będą wciągnięte w ten cały łańcuch, a więc to jest woda na młyn, może być oczywiście woda na młyn dla spółek takich jak chociażby Lubawa. Jeżeli ktoś jest zainteresowany Lubawą, ma konto na platformie X, to ja zdecydowanie polecam szeregowego inwestora, który tutaj dużo informacji właśnie odnośnie Lubawy, ale też odnośnie innych spółek zbrojeniowych, odnośnie całej zbrojeniówki, naprawdę dużo, dużo, dużo pisze. Polecam obserwować, a sam nie obserwuję, obserwuj, już obserwuję. Polecam obserwować szeregowego inwestora, naprawdę bardzo fajne informacje odnośnie właśnie militariów, więc tutaj dużo wiadomości też stricte o Lubawie możemy się dowiedzieć. No można powiedzieć, że ta przyszłość dla Lubawy wygląda dobrze. Biorąc pod uwagę samą spółkę, oni przeskalowali te wyniki i raczej nie zapowiada się, żeby wrócili do tego, co jeszcze pokazywali 3-4 lata temu. Jak sobie zobaczymy na te wyniki finansowe, raczej te 14-15 milionów to już jest bardziej wynik oddający obecną sytuację Lubawy niż te 5-4 miliony jeszcze 2-3 lata temu. No zobaczymy, jak to będzie dalej, ale wydaje się, że rynek jak najbardziej im w tym momencie sprzyja. I to wszystko na dzisiaj. Napisz mi w komentarzu, co ty sądzisz o tych dwóch spółkach, a ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Standardowo życzę samych zysków. No i cześć, trzymaj się.